Najlepszy versus najgorszy bar mleczny w Warszawie. Sprawdziliśmy Google Maps, jak się sprawy mają i przenieśmy się do pierwszego miejsca. Jesteśmy już na miejscu, na pierwszy ogień idzie bar mleczny Lindleya 14, przepraszam bardzo. I to jest najlepszy bar mleczny zgodnie z opiniami w Google, bo prawie 1000 opinii, 4,8 gwiazdki, także mam nadzieję, że będzie pysznie. Chodźmy tam. Bonjour. Ale powiem wam, że już jestem zachwycony po prostu tym, że obsługa jest miła, nie? A zazwyczaj to jest tak, a tak bym powiedział, różnie, a to spoko. Już mam kufel kompociku za całe polskie 3 złote, więc jakby grzechem byłoby tego nie wziąć. I czekamy na 3 dania. Będą placuszki ziemniaczane z kwaśną śmietaną, będą pierogi ukraińskie i będą... Coś jeszcze będzie. Naleśniki z serem i musem malinowym. No bogato wyłożone. Fajnie, podoba mi się. Sporo farszu, cienkie ciasto, już widać. Dobra, atakuję go. Pierożek ukraiński, tudzież ruski, moi drodzy. Kurczę, no to jest bardzo dobry pierożek. Cieniutkie i delikatne ciasto. Nie jest dużo tego farszu twarogowego. Ja jeszcze sobie trochę dosolę, bo tego gdzieś tam mi delikatnie brakuje, ale jak na bar mleczny, to dla mnie to jest coś pięknego. Coś pięknego, naprawdę.
Sorry, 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 sorry.
Soli, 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 soli. Ile ty solisz?
O! <laughs> Dosolony pierożek. No i rewelacja. Ale są też placki z ziemniakami. Te placuszki trzeba zaatakować. 4 placuchy. I to takie, kurde, wiesz, to nie są takie placuszki, placusie, placuńki, to są placki. Wziąłem cukier do nich, bo się waham zawsze, czy właśnie waham się, nie?
Ze słodkim?
Czy słodkie, czy słone,
Ja to słone.
ja to słodkie zazwyczaj w domu. A wy jakie? Słodkie czy słone? Dajcie znać w komentarzu. Mamy placuszka. Dobra. Odrobinka może śmietanki, więc nie będzie taki w 100% sauté, ale nie mogę sobie odmówić.
Lubisz placki?
Mordo. Pierwsze co, no jakby wiadomo, placuszek jest zrobiony bardzo fajnie, nie jest tłusty, jest chrupiący, jest taki pulchniutki, w środku delikatny, no jakby to gra, nie? I jest, wiecie, jednocześnie nie jest za bardzo słony, ani w ogóle słodki, wiadomo, ale nie jest jakiś mocno słony, więc możemy sobie go posolić, albo możemy sobie go docukrzyć i zjeść tak, jak po prostu chcemy. Ale naprawdę to jest git, nie? I ja jestem pod wrażeniem, jeżeli chodzi o wielkość porcji w stosunku do ceny i to, jak na ten moment to smakuje. Za momencik sobie to dokończymy, ale przejdźmy od słonego do słodkiego, więc na zakończenie naleśniki z serem i mamy tutaj też taki musik malinowy, był też do wyboru jagodowy. W ogóle sporo jest kombinacji tych naleśników i fajnie.
Próbujmy. Już na plus jest to, że jest do tego bita śmietana. Tego się nie spodziewałem, a wiecie, jakby gratis to jest zawsze, zawsze mile widziana rzecz. Zobaczcie, ile jest sera w środku. Spróbujmy. No, bita taka, wiecie, z puchy, ale rozumiem, okej. Nie lubię takiej, ale git. Jest bardzo słodko, ta malinka tutaj podkręca tą słodycz, ser też jest słodki. Niemniej jednak to jest wciąż ani nie tłusty, ani nie taki przesuszony, ani nie zleżały, tylko dobry naleśniczek, który gra i jest cieniutki. Jest tu pełno ludzi. Naprawdę już jest kolejka taka, wiecie, że już praktycznie do drzwi wyjściowych. Totalnie, totalnie zrozumiałe. W ogóle nie dziwię się, że tutaj jest tyle ludzi. Jeszcze raz to powtórzę, bo każde z tych dań jest bardzo dobre. Nie, że poprawne, tylko jest bardzo dobre. I ja tutaj będę wracał. Jestem pierwszy raz i jestem trochę smutny, że dopiero teraz to odkryłem, ale cieszę się, że jesteśmy tutaj razem, bo też będziecie wiedzieli, że jest taki bar mleczny, który jest godny odwiedzenia i ceny są mega przystępne. Ale przenieśmy się do kolejnego miejsca. I przenieśliśmy się na ulicę Belwederską 2. Za mną jest bar mleczny Wilanowski. Najgorzej oceniany bar mleczny na Google Maps, jaki znalazłem. 3,3 gwiazdki, prawie 500 opinii. Wejdziemy do środka, zobaczymy, czy jest faktycznie tak fatalnie, a może wcale nie. Chodźmy do środka i po prostu zjedzmy. Welcome, welcome. Jest to placek, nie da się ukryć. No i mamy nasze rzeczy. Słuchajcie, zamówiliśmy taki zestaw, sam właściwie jak poprzednio. Mamy pierożki ruskie, tudzież ukraińskie, mamy placki ziemniaczane i są naleśniki z serem, ale tutaj są bez tego musu malinowego, bo nie było, ale mają lekko na sobie troszeczkę śmietanki i cukru. Sprawdźmy to, nie? Ale widać, że generalnie porcje są mniejsze, przynajmniej jeżeli chodzi o placki i pierogi, to jest pierwsza rzecz, a ceny są, no, z tego co pamiętam, takie same, ale na pewno zaraz zobaczycie, jak to wygląda i zobaczcie, tutaj rządzi ziemniak. No zdecydowanie tutaj ten twaróg jest w takich ilościach degustacyjnych, bym powiedział. Ciasto nie jest złe, jest w sumie delikatne, jest grubsze niż poprzednio, ale jeżeli chodzi o doprawienie, to jest tutaj coś dziwnego. To nie jest taki normalny pieprz i sól, ale coś tu się jeszcze pojawia. Nie mogę wyczuć tego smaku, ale nie do końca mi to pasuje, powiem wam szczerze, że to jest jakaś taka dziwna przyprawa, jakby pieprz ziołowy albo coś w tym stylu. No nie, w tym zestawieniu to jednak tamte pierogi bezkonkurencyjnie. Sprawdźmy placuszki.
Tam były cztery takie grubaski, tu są trzy takie cieniaski, bym powiedział, ale były smażone na bieżąco, bo zajrzałem pani przez ramię. Pierwsza rzecz to jest to, że jest tłusto, nie? To widać, jak się naciśnie, to po prostu ten tłuszcz z nich leci, aż Michał może widać, że no jest tłuściutko. Ale sprawdźmy. Kurwa. To jest ciekawe, bo pierwszy moment jest taki, że myślisz sobie, o fajnie jest chrupnięcie, są takie może trochę za tłuste, nie? Może, no ale są mięciutkie w środku i myślisz sobie, że będzie spoko, bo ten pierwszy moment jest okej, ale to, co się dzieje później, jest zaskakujące, bo widać, że albo jest tłuszcz stary, albo taka stara patelnia, która po prostu doprowadza do tego, że one są gorzkie i smakują takim przypaleniem na sam koniec w sumie. Zobaczcie, pooblepiane takimi czarnymi elementami przypalonymi pozostałościami z patelni. Michu, spróbuj sobie, bo jestem ciekawy, co na ten temat powiesz, ale no nie jest dobrze, nie? Nie jest dobrze.
Nakarmisz mnie?
Nakarmię cię bardzo chętnie. Generalnie mówi źle, ale
Ewidentnie jest gorzki.
no taka stara patelnia dla mnie, nie?
Jakby nawet trochę kwaśne.
Jakiś, no nie jest to dobre, nie? Sorry. Ja generalnie praktycznie każde jedzenie zjem, jakby nie mam z nim problemu.
Ale tu jest rzeczywiście ciężko.
To jest słabe po prostu. To jest słabe.
Ale okej, sprawdźmy, przynajmniej coś to osłodzi przynajmniej.
Sprawdźmy. Tak. Zobaczmy naleśniki i tutaj fajnie, podoba mi się to już na ten pierwszy moment, pierwszy rzut, że one są takie przesmażone z góry, nie? Widać, że były podsmażane chyba przed podaniem. Tamtego nie było. Ja lubię takie, wiecie, podsmażone jeszcze na koniec naleśniki. Zobaczmy środek, może sobie gdzieś tam dalej.
W poszukiwaniu sera.
Co się dzieje?
No jest ten ser, mamy go.
No troszkę jest tak delikatnie, gdzieś tam muśnięte farszem serowym. No tu jest lepiej, nie? Tu jest lepiej. Jest słodziutko. Myślałem, że jest przysmażony ten naleśnik, ale on chyba po prostu takie wrażenie sprawia, bo był od razu usmażony, ale nie jest chrupiący z zewnątrz, jest takim po prostu miękkim naleśnikiem, wiecie, o co chodzi. Serek, okej, nie? Nie ma go dużo, ale jest słodki, jest to twaróg w porządku. Jednak warto zwrócić uwagę na to kolejny raz. Jest to samo. Mają stare albo brudne patelnie, nie? To jest pewniaczek, bo po prostu taki aromat na koniec wbija takiej starego tłuszczu, starej patelni do tej, no not good.
Ewidentnie to czuć.
To jest bez sensu, bo to nie byłoby złe, gdyby tylko wymienili sprzęt według mnie. Bo to jest ten problem. Musicie mi uwierzyć na słowo. W porównaniu tych dwóch miejsc to przepaść, totalnie przepaść, nie? Ale zaraz sobie wyjdziemy, podsumujemy.
Tak. Chociaż pochwalić można za to, że jest zgodnie z opiniami.
Nie wiem. Tak, trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o właśnie o opinię i o to, co można znaleźć, to Nikt nie kłamie. <laughs> Nikt nie kłamie w gruncie rzeczy. Na plus może jest to, że jak ktoś lubi taki stary klimat, totalnie oldschoolowy, to tutaj faktycznie to znajdzie. Nie można płacić kartą, tylko gotowa. Gdzieś tam są takie tablice, jak kiedyś były na dworcach czy w jakichś takich barach. Lokal ciekawostka, ale zajrzeć <laughs> i pojechać do centrum. <laughs>
<laughs> To trochę prawda.
Jesteśmy już po odwiedzeniu dwóch barów i sami doskonale widzieliście, jak to wszystko się prezentowało i no co tu dużo mówić. W tym wypadku oceny Google stuprocentowo się sprawdziły. Pierwszy bar to jest totalna perełka i ja się cieszę, że go odkryliśmy wspólnie, bo ja sam będę tam wracał, a drugi, no spuśćmy na nim zasłonę milczenia. Ale mam do Was pytanko, jakie bary Wy byście polecili, żebyśmy odwiedzili, albo w ogóle może macie ochotę, żebyśmy nagrali coś konkretnego, przetestowali jakieś specjalne miejsce. Dajcie znać w komentarzu, a my widzimy się już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!